Czy w swoim życiu chciałeś nauczyć się kiedyś kapkować piłkę? Chciałbyś być w tym prawdziwym bossem, ale nie jesteś w stanie? Masz problemy z prostym odbiciem piłki?
Dlatego w tym filmie pokażę Ci prawdziwy poradnik, jak kapkować.
Nie.
Jedziemy z tematem. Słyszałem od jakichś kiepskich poradników, że żeby dobrze kapkować piłkę, trzeba piłkę odbijać palcami. Oczywiście to jest bzdura. Piłkę należy odbijać podbiciem, tą częścią, gdzie mamy sznuróweczki. Już
O czym ty do mnie rozmawiasz? Głowa cię nie boli?
demonstruję, jak to pięknie wtedy chodzi. Kurwa.
Stop it. Get some help.
Podobno ktoś kiedyś powiedział, że aby prawidłowo wykonywać żonglerki czy taj kapki, trzeba być wyprostowanym. Ja myślę, że jednak teoria z bycie totalnie zgiętym jak Liza, jak żelek jest lepszą opcją. Patrzcie na to, jak pięknie wtedy piła chodzi. Co prawda mi się trochę nie udało, ale uwierzcie, wam będzie szło lepiej. Według mnie kapkowanie na wysokość kolan nie ma sensu, no bo kapkujesz nisko i ci piłka łatwo spaść może, a jak wypier ją w kosmos, no to wtedy będziesz miał bardzo dużo czasu, żeby ją złapać i odbić jeszcze raz. No spójrzcie na to. Popularną jest teorią, że przy kapkowaniu trzeba trzymać nisko nogę, no i kto tak robi? Znacie kogoś, kto kapkuje i trzyma nisko nogę? Oczywiście, że nogę trzeba trzymać wysoko, no bo wtedy macie łatwiej, żeby ją zgarnąć, jak będzie wam z powietrza spadać. No ja nie rozumiem, jak ci ludzie kapkują. No patrzcie to, jak to pięknie będzie chodzić.
What? Bro, what are you talking about, man?
Może mi nie poszło najlepiej, ale to dlatego, że ja jestem po kontuzji i muszę jeszcze przywyknąć. Polecam próbować.
No po prostu kurwa no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Dobra, mam nadzieję, że film wam się podobał. Mam nadzieję, że dużo się nauczyliście, jak kapkować.
Nie.
Jeśli się nauczyliście, to możecie zostawiać łapki w górę, subskrybować kanał, a my widzimy się wkrótce. Trzymajcie się i cześć.